Nie wiem cóż, ale znów dodałem za dużo proszku, no. Ja pierdzielę, to ten proszek się tak pieni za bardzo, ten yy, biały. Ja pierdzielę, no nie mogę tego nawet... Niech ta cholera da spokój. Może podczas wirowania to się tak... To się już zniknie, już zniknie ta piana czy co? Sprawdzimy. Rozlała się woda, całe szczęście nie. Wow. Ale to będzie akcja. Tam jest jeszcze woda. Pralka głupia. Hmm, popatrzcie, jak głupio robi. Hmm. Alem głupio zrobił. No głupio robię z tym proszkiem. Trzeba z tym zaprzestać. Trzeba zaprzestać. Teraz widzicie, co się dzieje. Trzeba zaprzestać z tym dodawaniem dużej ilości proszku. Franca jedna. To mnie to, mnie to denerwuje. O, co się dzieje? Pewno nie może wyważyć, wyważyć tego. Odzieży nie może wyważyć. Jednak dalej piana została. Całe szczęście nie leci na szybę. Bo jak tak, to jakby... Jakby leciała... Jakby leciała piana na szybę, to bym nie wiem, co zrobił. Na szybę. Na szybę jakby leciała.
No, zwiększa. No i git.